Witajcie w sercu tajemnic, które omotały świat od stuleci. Dziś zgłębimy historię i przepowiednie jednej z najbardziej niezwykłych postaci w historii chrześcijaństwa, świętego Ojca Pio. Ten włoski kapucyn, urodzony jako Francesco Forgione w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, był obdarzony darami, które wyróżniały go spośród innych. Jego życie było splecione z fenomenami takimi jak stygmaty, znaki świętych ran Chrystusa, które nosił na swoim ciele. Ale to, co sprawia, że jego postać wciąż budzi zainteresowanie, to głębokie i alarmujące przepowiednie dotyczące przyszłości naszego świata. Dziś przyjrzymy się tym przerażającym wizjom końca czasów, które, jak twierdził, zostały mu objawione przez samego Jezusa Chrystusa. Pozostańcie z nami do końca filmu, aby odkryć coś, co może zmienić wasze postrzeganie rzeczywistości. Zapnijcie pasy, bo podróż, w którą was zabieramy, obfituje w strach, nadzieję i duchową walkę o przetrwanie dusz. Czy jesteście gotowi spojrzeć prawdzie w oczy? Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie lub Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. W sercu południowych Włoch, w malutkiej wiosce Pietrelcina, przyszedł na świat Francesco Forgione. Był rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty siódmy, rok, który zapisał się w kartach historii nie tylko z powodu narodzin przyszłego świętego. Francesco, który później przyjął zakonne imię Pio, już od najmłodszych lat wykazywał głęboką duchowość. Jego droga do świętości rozpoczęła się w momencie wstąpienia do zakonu kapucynów. Ojciec Pio nie był jednak zwykłym mnichem. Ojciec Pio, zwany mnichem mistykiem, był człowiekiem, który przez wielu jest uważany za pośrednika między niebem a ziemią. Jego życie wypełnione było niezliczonymi duchowymi przeżyciami, które dla wielu pozostawały nieuchwytne i tajemnicze. Najbardziej uderzającym dowodem jego szczególnej roli były stygmaty, rany odpowiadające tym, które otrzymał Chrystus podczas ukrzyżowania. Te znaki na jego rękach, stopach oraz boku były widoczne dla wielu i stały się źródłem zarówno wielbienia, jak i kontrowersji. Stygmaty ojca Pio były unikalne nie tylko ze względu na ich trwałość, pozostawały z nim przez większość jego życia kapłańskiego, ale również ze względu na głębokie przesłanie, jakie niosły. Były one znakiem jego łączności z cierpieniem Chrystusa, a zarazem przypomnieniem o mocy ofiary i poświęcenia.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Ojciec Pio przesłał do Watykanu list, który wstrząsnął fundamentami Kościoła katolickiego. Opisał w nim apokaliptyczną wizję końca czasów, którą, jak twierdził, otrzymał bezpośrednio od Jezusa Chrystusa. Te prorocze słowa pełne mrocznych wizji i ostrzeżeń zwracały uwagę na nadchodzące wydarzenia, które miały determinować losy świata. Ojciec Pio podkreślał, jak kluczowa jest nieustająca modlitwa w obliczu nadchodzących prób. Wezwał wszystkich wiernych do podjęcia duchowej walki przez intensywną modlitwę, która mogłaby stać się tarczą chroniącą ludzkość przed nadchodzącym złem. Drugim ważnym przesłaniem zawartym w liście była konieczność duchowego przygotowania na sąd ostateczny, który miał nadejść nagle i nieoczekiwanie. Ojciec Pio ostrzegał, że wielu zostanie zaskoczonych, a jedynie ci, którzy będą gotowi duchowo, mogą liczyć na miłosierdzie i ocalenie. List ten nie tylko zasygnalizował bezpośrednie zagrożenie dla ludzkości, ale również stanowił apel o powrót do głębokiej wiary i pobożności w obliczu rosnącego sekularyzmu. Przepowiednie Ojca Pio, choć pełne niepokoju i przerażenia, przypominały o niezmiennym przesłaniu nadziei, ostatecznym zwycięstwie dobra nad złem, które możliwe jest przez głęboką wiarę i zaufanie do Bożej Opatrzności. Te potężne i niepokojące wizje, a także ich implikacje dla współczesnych wierzących, przypominają, że przesłanie Ojca Pio wciąż pozostaje aktualne, zwłaszcza w dzisiejszych, często trudnych czasach. Ojciec Pio w swoich przekazach wielokrotnie podkreślał rolę ciał niebieskich jako heroldów nadchodzących zmian. W jego wizjach słońce, księżyc i gwiazdy miały pełnić kluczową rolę, zapowiadając zbliżający się sąd. Przepowiednie Ojca Pio mówią, że te astronomiczne zjawiska będą nosić znamiona czegoś o wiele większego niż zwykłe astronomiczne anomalie. Wizje, które otrzymał, sugerowały, że zmiany w zachowaniu tych ciał niebieskich będą bezpośrednio związane z boską interwencją, mającą na celu przypomnienie ludzkości o konieczności przemyślenia ich drogi życiowej. Przepowiednie zwracają szczególną uwagę na nieregularne i niepokojące zjawiska na niebie, takie jak niespodziewane zaćmienia, meteorolodzy, którzy nie potrafią wytłumaczyć niektórych anomalii, czy gwiazdy, które wydają się migać w niezwykły sposób. Te znaki mają być ostrzeżeniem dla ludzkości, sygnalizującym, że czas rozrachunku jest bliski i że każdy powinien przygotować się na sąd. Ojciec Pio wierzył, że te kosmiczne znaki są sposobem, w jaki Bóg komunikuje się z ludźmi, przypominając o swojej obecności i nadchodzącym sądzie. Ta część jego przepowiedni miała na celu nie tylko ostrzec, ale również zachęcić do głębszej refleksji nad własnym życiem i duchowością.
Teraz przyjrzymy się tym niezwykłym zjawiskom oraz ich potencjalnym znaczeniu w kontekście duchowym, przypominając widzom o starożytnej roli proroków, którzy również często używali znaków z nieba do przekazywania swoich orędzi. Przeanalizujemy, jak współczesna nauka i duchowość mogą interpretować i reagować na te niezwykłe sygnały z kosmosu. Ojciec Pio w swoich przepowiedniach wielokrotnie podkreślał znaczenie jedności i wspólnoty wierzących w czasach prób i zmagania z ciemnościami, które nadejdą. W swojej korespondencji i nauczaniu zawsze zwracał się z apelem o modlitwę jako ostateczny bastion w obronie przed złem. Dla Ojca Pio modlitwa była nie tylko aktem kultu, ale narzędziem, które pozwalało ludziom zachować nadzieję i duchową siłę. Podkreślał, że wspólne, nieustanne modlenie się ma moc łączenia ludzi, dając im siłę do przezwyciężania trudności oraz jest kluczem do ochrony duchowej. Wielu teologów i uczonych wskazuje, że w tekstach apokaliptycznych modlitwa często pojawia się jako element, który pozwala ludzkości przetrwać najcięższe chwile. Ojciec Pio, odwołując się do tych tradycji, wzmocnił przekaz, że modlitwa jest niezbędna w obliczu nadchodzącego sądu i chaosu. W swoich orędziach Ojciec Pio nie szczędził słów na temat moralnego stanu współczesnego mu społeczeństwa. Alarmował, że ludzkość zatapia się w grzechu i pustych rozrywkach, tracąc z oczu to, co najważniejsze. Ojciec Pio wskazywał na to, że współczesne społeczeństwo oddala się od duchowych i moralnych wartości, zatracając się w hedonistycznym stylu życia, co prowadzi do duchowej pustki i moralnego upadku. Apelował o odrodzenie moralne, które jest niezbędne do przywrócenia równowagi w świecie. Ostrzegał, że tylko powrót do sprawiedliwości i etycznych zasad może zapobiec nadejściu katastrof i umożliwić ludzkości stawienie czoła przyszłym wyzwaniom. W tym momencie podkreślamy, jak aktualne i ważne są przesłania Ojca Pio w dzisiejszych czasach. Jego wezwania do jedności, modlitwy i moralnego przewodnictwa są nie tylko przestrogą, ale i drogowskazem dla wszystkich, którzy szukają duchowego przewodnictwa w coraz bardziej złożonym świecie. W obliczu przepowiedzianych przez Ojca Pio katastrof i trudności, święty mnich zostawił wyraźne instrukcje, jak należy się przygotować, aby przetrwać nadchodzące nieszczęścia. Te wskazówki nie są tylko praktycznymi radami, ale głęboko zakorzenione są w jego duchowej wizji ochrony i przetrwania. Ojciec Pio zalecał, aby w czasie nadchodzącej katastrofy ludzie pozostawali w swoich domach. Podkreślał, że dom jest nie tylko fizycznym schronieniem, ale również miejscem duchowej ochrony, gdzie rodziny mogą wspólnie modlić się i wspierać się nawzajem w trudnych chwilach.
Święty wskazywał na konieczność przygotowania zapasów żywności, które mogą być niezbędne do przetrwania w przypadku dłuższego okresu izolacji czy zamknięcia. Taka praktyka ma na celu nie tylko zapewnienie fizycznego przetrwania, ale również umożliwienie skupienia się na modlitwie i duchowym wzroście, bez obawy o podstawowe potrzeby. Najważniejszym aspektem przekazu Ojca Pio jest przekonanie, że Bóg jest ostatecznym przewodnikiem i ochroną w czasach prób. Uczył, że głęboka wiara i zaufanie do Boga są kluczowe w przetrwaniu duchowym i fizycznym. Ojciec Pio podkreślał, że nawet w najcięższych momentach obecność Boża i modlitwa mogą przynieść nadzieję i ulgę. Teraz zastanowimy się nad głębszym znaczeniem tych wskazówek. Analiza, jak wiara i duchowe przygotowanie mogą wpłynąć na indywidualne i zbiorowe postawy w obliczu globalnych kryzysów, pozwala zrozumieć, dlaczego przesłanie Ojca Pio jest tak istotne nie tylko dla wierzących, ale dla każdego, kto szuka duchowej i moralnej siły w trudnych czasach. Przypomnimy także, jak ważna jest wspólnota i wzajemne wsparcie, podkreślając, że w jedności jest siła zdolna przeciwstawić się nawet największym kataklizmom. W swoich przepowiedniach Ojciec Pio maluje obraz czasów pełnych przerażających zjawisk i kataklizmów, które mają przetestować ludzkość. Jego wizje zawierają konkretne opisy tych dramatycznych wydarzeń. Prorocze słowa Ojca Pio mówią o potężnych huraganach i deszczu ognia spadającym z nieba, co ma być fizycznym wyrazem boskiego gniewu i służyć jako ostateczne przypomnienie o konieczności nawrócenia i zmiany życia. Te zjawiska są przedstawiane jako bezpośrednie interwencje mające na celu oczyszczenie ziemi i jej mieszkańców. Jednym z najbardziej symbolicznych elementów przepowiedni są trzy dni ciemności, które mają ogarnąć świat. Te dni, pełne strachu i niepewności, symbolizują ostateczną próbę dla ludzkości, testując jej duchową wytrzymałość i gotowość do przyjęcia boskiego światła. Mimo mrocznych wizji, przepowiednie Ojca Pio kończą się przesłaniem nadziei i odbudowy. Po trzech dniach pełnych prób i cierpień światło ma powrócić, a z nim nadzieja na nowe życie. Wizje przewidują, że słońce znów zabłyśnie, przywracając spokój i harmonię, co symbolizuje nowy początek i odrodzenie po czasach prób. W najciemniejszych chwilach, gdy wydaje się, że wszelka nadzieja jest stracona, aniołowie mają zstąpić z nieba, aby rozsiewać pokój i spokój. Ich obecność ma być oznaką, że niezależnie od przeszkód i katastrof, boskie siły są zawsze gotowe wesprzeć i prowadzić ludzkość ku lepszemu jutru.
Podkreślamy, że mimo wszelkich przeciwności i kataklizmów, centralnym punktem przesłania Ojca Pio jest nieustanna obecność i opieka Boża. Przypominamy, że w najcięższych momentach nie jesteśmy pozostawieni sami sobie, a wiara i nadzieja mogą nas przeprowadzić przez największe trudności, prowadząc do duchowej odnowy i pokojowego jutra. Ojciec Pio konsekwentnie podkreślał moc modlitwy jako kluczowego elementu w życiu duchowym. W jego przekazach modlitwa jest nie tylko aktem religijnym, ale fundamentalnym narzędziem, które może uratować ludzkość przed nadchodzącymi nieszczęściami. Przepowiednie świętego mnicha zalecają intensywną praktykę modlitwy, pokuty i mortyfikacji jako środków do osiągnięcia duchowego oczyszczenia i przygotowania na sąd ostateczny. Działania te mają na celu nie tylko osobistą transformację, ale także zbiorowe odkupienie. Ojciec Pio wierzył, że modlitwa ma moc zmieniania serc i umysłów, co jest niezbędne do odwrócenia kursu ludzkości zmierzającej ku zagładzie. Modlitwa, jako połączenie z boską mocą, może przynieść nadzieję nawet w najbardziej beznadziejnych sytuacjach. Przepowiednie Ojca Pio rysują obraz świata, który zbyt pewnie spoczywa na laurach, ignorując nadchodzące niebezpieczeństwa. Święty ostrzega, że sąd może nadejść nagle, gdy najmniej się go spodziewamy, co może złapać wielu ludzi z zaskoczenia. To przestroga przed komplacencją i zaniedbaniem duchowym. Ojciec Pio maluje obraz współczesnego świata, który tonie w duchowej i moralnej ciemności. Jest to wezwanie do globalnego przebudzenia i powrotu do wartości duchowych i moralnych, które są fundamentem prawdziwie sprawiedliwego społeczeństwa. Jako przewodnik duchowy Ojciec Pio pozostawił trwały ślad w historii, prowadząc wiernych przez trudne czasy. W swoich przepowiedniach i nauczaniach święty mnich zawsze starał się być wsparciem i przewodnikiem, pomagając wiernym odnaleźć drogę przez trudności życiowe i duchowe. Ojciec Pio nieustannie zachęcał do głębokiej wiary i zaufania w opatrzność Bożą, co jest kluczowe, aby móc przejść przez nadchodzące próby z nadzieją i siłą. W naszym podróżowaniu przez tajemnicze i głęboko poruszające przepowiednie Ojca Pio przypomnieliśmy sobie o jego alarmujących wizjach końca czasów, które przyniosły zarówno ostrzeżenia, jak i przesłania nadziei. Przeanalizowaliśmy znaczenie modlitwy, jedności oraz duchowej i moralnej gotowości, które są kluczowe, aby stawić czoła przyszłym wyzwaniom.
Ojciec Pio, jako duchowy przewodnik, wciąż przypomina nam o sile wiary i znaczeniu bycia przygotowanym na wszelkie niespodziewane wydarzenia. Dziękujemy Wam serdecznie za towarzyszenie nam w tej niezwykłej podróży przez życie i nauczania Ojca Pio. Mamy nadzieję, że te przesłania skłonią Was do refleksji i wzmocnią Waszą wiarę oraz duchową czujność. Jeśli film Was poruszył i uważacie, że więcej osób powinno usłyszeć te ważne przepowiednie, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, polubić ten film i podzielić się nim z rodziną i przyjaciółmi. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej treści, które mogą oświecić i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.